Obczaj tą historię, bo to jest bekowe.
Mama urodziła mnie, mając zaledwie 16 lat. Sama była jeszcze dzieckiem, ale robiła, co mogła. Jej życie było nieustannym ciągiem wyrzeczeń.
Nieźle.
Dwie prace, nieprzespane noce, niekończące się zmęczenie. Ale kochała mnie tak bardzo, że każda walka była tego warta. Nie
No to nieźle mieliście w życiu. No nieźle.
była surowa, nigdy nie podniosła głosu, a w miarę możliwości rozpieszczała mnie małymi gestami. Wtedy nie rozumiałem, jaką radość sprawiało jej, że dobrze radziłem sobie w szkole. Często siadała obok mnie późno w nocy, gdy się uczyłem, ledwo trzymając oczy otwarte. Pewnej nocy powiedziała: obiecaj mi, że będziesz silny. Każdego ranka budzisz się, by walczyć z demonami poprzedniej nocy. A to, mój kochany, jest prawdziwa odwaga. Wtedy nie do końca rozumiałem, co miała na myśli. Po
Bo byłeś głupi. <laughs> Lol.
prostu kazałem jej iść spać. Życie jej nie oszczędzało. Pracowała 6 dni w tygodniu. Często pomijała posiłki i robiła się coraz chudsza. Nie miała czasu na przyjaciół czy miłość.
<laughs> Nieźle.
Byliśmy tylko my. Nigdy nie zapomnę jednych świąt Bożego Narodzenia, gdy kupiła mi laptopa. Dowiedziałem
<laughs> Chyba traktora, kurwa, a nie laptopa. <laughs>
się później, że przez tygodnie pracowała nadgodziny i pomijała połowę
No, nieźle. Pracuję nadgodziny, by wyżywić rodzinę. Jednak się to nie uda, bo w portfelu moim ciągle pustka, szef jest za bardzo chciwy. Tą nutę sam wymyśliłem 4-5 miesięcy temu, albo nawet z pół roku temu, to kupa czasu temu. Nie wiem, minimalnie 3-4 miesiące temu. Nieźle, po prostu nieźle.
posiłków, by go kupić. Nadal widzę jej rozpromienioną twarz, gdy odpakowałem prezent. Kilka lat później, po ukończeniu szkoły i wyprowadzce, dostałem telefon. Mama odebrała sobie życie. W liście
<laughs> Skill issue. Nie no, nieźle, niezłym byłeś ciężarem. Listonosz ją zapłodnił.
napisała: kocham cię ponad wszystko. Jesteś już silny i wiem, że poradzisz sobie beze mnie, ale ja już nie dam rady.
<laughs>
Jestem taka zmęczona. Siedziałem na podłodze w mieszkaniu, ściskając ten list. Łzy spływały mi po twarzy. Dała mi wszystko, co
No nieźle, niezła historia.
miała, a na końcu nie zostało już nic dla niej samej.
No cóż, przegrała życie, skill issue, pozdro, L. No i co mogę rzec, no fajna historia i w ogóle. No nieźle, co? No nieźle.